Znowu mi to zrobiłaś.
Ben,
Słuchaj, myślałem, że nasza relacja to znaczy, że wczorajszy dzień naprawdę zmieniłaś o mnie zdanie, że to wszystko było nie bez powodu. A ty? Taki cios w serce dla mnie. Jak mogłaś mi to zrobić? Jak mogłaś mi to zrobić?
Ben, nawet nie wiem, co mam ci w tym momencie powiedzieć. On po prostu miał większego.